No, siemanko widzowie. Widzicie, jesteśmy na moim normalnym koncie i się stała taka sprawa, że na swoim starym koncie, jak byłem nubkiem, nie miałem robuxów, dostałem haki. Tak, dostałem haki i musimy zaraz wejść na to stare konto, bo widzicie, <laughs> jesteśmy na moim normalnym koncie. Jeszcze zapomniałem zmienić sobie tego skina, ale po prostu mój skin to będzie Witty. Widzicie, tutaj jest Pet Simulator, Bed Forever Simulator, Murder Mystery. No, <clears throat> zobaczę sobie, co tutaj mam. To jest moje normalne konto. Uwielbiam tą grę. What the... To nie jest horror. Okej, tutaj są różne pasy. I my mamy takie pasy. Radio. Mam radio, bo radio mi się najbardziej przydaje. Mam, ale... Dobra. To widzimy się po cięciu. W sumie już na koncie z hakami. Dobra, już jestem po przerwie. Się zalogowałem na moje konto. Stare konto. I przepraszam, że jest w ogóle z telefonu i też przepraszam, że nagrywam to właśnie z telefonu, jak teraz mówiłem. I w sumie jeszcze was przepraszam dlatego, bo długo nie było odcinków. No. Ale ja czekam, aż będzie sucho i nie będzie śniegu. Jak nie będzie śniegu i będzie sucho, no to się wybiorę, nie wiem, jak ktoś z was skacze po skateparkach na hulajnodze, to ja wam chcę pokazać, jak się na przykład wybić z quartera, bo to jest podstawowe. Skąd można na przykład zrobić finger whipa, nie? Dobra, jestem na moim starym koncie, gdzie byłem noobem. Totalnym noobem. Jak ja w ogóle kiedyś wyglądałem dziwnie. Dobra, mamy te haki. Mamy te haki. Uuu, możemy latać. Uuu, wallhack. No to będzie się, widzowie, działo. Uuu, na Rage Runner. The Clown Killings Reborn. Get 1. Brookhaven, Rowil, Meme Meme Game, Roblox Embedded. Dobra, możemy sobie zagrać na to. Mam nadzieję, że mnie nie zbanują na 15 dni. W sumie i tak to jest moje stare konto, także mam na to wywalone. <laughs> Ale tak dosłownie mam na to wywalone. Bo tylko czasami wchodzę na to konto. O Jezu, że właśnie to się dzieje na telefonach, na tabletach nie, bo sam posiadam tablet. Mogę na nim nagrywać również, jak chcecie. Ale, no właśnie widzicie.
Nie, jeszcze tableta nie posiadam, ale uzbieram. Ale czyli na pewno uzbieram. <laughs> No dobra, chwilę sobie poczekamy. Chyba. Dobra, widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, już coś się tutaj załadowało. Ale na starym koncie nie wiem dlaczego, ale mi laguje. Nie wiem, na moim normalnym koncie na telefonie mi nie laguje, ale tak długo się odpalało. Ale wszystko już jest. Chyba nie do końca. A walić to. Dobra. Fly. Co robi fly? Ła! Aha. No nie! No pięknie. Okej, let's go. Okej, let's go. Lecimy. Okej, let's go. O Boże. No najlepiej teraz się będzie odpalało godzinę. Mi się nie chce wychodzić i wchodzić. To jest najgorsze. Jeszcze... Bruch. Wait, what the... Okej. Aha. Ale muzyka już gra na samym starcie. Okej, let's go. O, i teraz już nie trzeba czekać. Po prostu na tym koncie tak długo nie byłem, że się zlagowało wszystko. I byśmy mogli wlecieć. Chciał tu. Prawie umarłem. Nie wiem, ile mam HP, ale szybko bym wolał sobie wyłączyć. Bo nie, zginę. Co to było? Te haki są dziwne. <laughs> Naprawdę, te haki są durne. What? Te haki są naprawdę dziwne. Szczerze powiem, dziwniejszych haków nie widziałem. Naprawdę. One są dziwne.
Musimy wejść na jakąś grę. Nawet na Murder Mystery i tam potrolować ludzi. Jak ja będę murderem, ja mogę przechodzić chyba przez ściany, bo tam pisze wallhack. Czyli można wallhackować. No tak, można wallhackować. Czyli mogę przechodzić przez ściany tak jakby, tak? No właśnie. Lej. Ej, na mobilnym się ciężko gra. Właśnie na kontach. Wait, what? Okej. Wallhack. Dobra, mamy wallhacka. Nie biegniemy. Chyba nikt nigdy tutaj nie był, mi się wydaje. Przechodzimy przez ściany. Już myślałem, że ja przelecę. O, połowę HP znikło. Okej. Nie wyglądam jak nubek w tej grze. Musimy sobie tego skina zmienić. Ha, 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 ha. Aha. Wolę tego teraz nie testować, chociaż... I jestem duchem. Ej, przebiorę się za ducha. Przebiorę się za ducha. Ej, ktoś mnie goni! Jestem hakerem. Dobra, trzeba się za kogoś durnego przebrać. Trzeba się przebrać za Rosję. Dobra, czapka rosyjska. Nie szkoda mi deadcoinów, bo ich mam po chusteczkę w tej grze. Mogę jeszcze tutaj dać. O. Żołnierz bardziej. No dobra. Jeszcze coś. O, i Essa. Żołnierz, który przeniknie przez to auto. Boom. Ej, jak wygląda... Jakbyście chcieli wiedzieć, to tak wygląda w środku samochodu. Po co to komu? Włączamy sobie teraz wallhacka. A co robi wallhack V2? To samo. Aha. Nie wiem, co to robi. A, że ja tak wysoko skaczę. To jest normalny skok. To jest wysoki skok. To można na obbi wykorzystać.
Okej, let's go. <laughs> Jakie te haki są dziwne. Łe! To jest padaczka, pa. Bu, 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 bu. Ła! Dobra. No. To było I am. Ja jestem hakerem. Dobra. Wchodzimy na moje konto, bo to jest bez sensu. Dobra, to było głupie, naprawdę. Jakie to jest głupie. Dobra, to widzimy się w sumie już na moim koncie. No siemanko, już jesteśmy na swoim koncie. Jak widzicie, tylko musiałem odinstalować i zainstalować Robloxa, bo po tych hakach, wiecie, coś się baguje i nie można się zalogować, także trzeba było odinstalować i zainstalować, tak? I wtedy już jestem na swoim koncie, jak widzicie, to jest. Jak chcecie więcej odcinków z takich haków, bo naprawdę są powalone, to nie ma problemu, proszę bardzo. Jak widzicie, konto jest bezpieczne, jesteśmy na swoim koncie. Polecam Happy Moda, bo to z Happy Moda dostępne haki. No i w sumie widzimy się w następnych odcinkach. Mam zamiar jutro coś nagrać. Czy tam pojutrze, <laughs> nie wiem. Ale na pewno na Sylwestra się pojawi sylwestrowy odcinek z Bloxburga, bo ja w Bloxburga nie grałem. Albo nie wiem, może z Murder Mystery. Na kompie mogę wam coś nagrać z Murder Mystery. Dzisiaj jeszcze coś tam na pewno wrzucę z Murder Mystery. Raczej, nie na pewno, tylko raczej wrzucę. No i w sumie widzimy się w następnych odcinkach. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale wracamy. Wracamy do marszu. Tsunami nas nie dogoni. No. Widzimy się w następnych odcinkach. Bajo.